Oto dlaczego większość ludzi nigdy nie trafia na złote okazje. Był etap, gdy klikałem każdy deal życia. Nagłówki, fora, obietnice bez pokrycia. Po kilku wpadkach policzyłem straty i dotarło do mnie coś banalnie prostego. Nie szukałem okazji, tylko szczęścia. Bez kompetencji to nie inwestowanie. To ruletka w przebraniu. Odwróciłem kolejność. Najpierw nauczyłem się podstaw. Jak działa ryzyko, które wskaźniki coś znaczą, gdzie najczęściej ukrywa się haczyk. Później zastosowałem prosty filtr. Trzy pytania kontrolne i zasada, że niczego nie dotykam, dopóki nie rozumiem, jak zarabia na tym druga strona. Nagle przypadkiem zacząłem zauważać wzorce i odróżniać marketing od wartości. Okazje nie spadły z nieba. Po prostu przestałem strzelać w ciemno. Zaobserwuj mój profil, aby dowiedzieć się więcej na temat praktycznego rozwoju osobistego.